Halo, halo, czy widzicie, z tej strony Ewron, a to kolejny odcinek z Fortnite'a i zanim przejdziemy do odcinka, klasycznie zrobimy sobie przegląd sklepu, ale przed tym oczywiście przypominam, że jak już do tego sklepu wchodzimy, to docenię, jeżeli w prawym dolnym rogu w sklepie wpiszecie kodzik Ewron, odświeżać co dwa tygodnie, e, także jeżeli robicie jakieś zakupy, no to bardzo docenię, jak będzie on wpisany. Ale dzisiaj, słuchajcie, zanim przejdziemy do odcinka, to zobaczmy, że mamy nowy skin, mamy Limelight skin, który widzieliśmy e, już na przecieku skinów. On ma też tą taką e, rozerwane, rozerwane spodenki i ta fryzura jest ogromna. Ja nie wiem, czy ta fryzura nie będzie przeszkadzała. Wydaje mi się, że nie. Pani wygląda fajnie, ma takie limonki, no bo w końcu Limelight. Także jest taka limonkowa. Oprócz tego ma dwa kilowki. E, całkiem fajne, całkiem fajne. Oprócz tego wraca Sandstorm z tym swoim stylem bez... Z tym swoim stylem bez maski, ale przede wszystkim bez kapturu. Zobaczcie, jak ładnie wyglądają te włosy. Bardzo ładne ma te włosy pani Sandstorm. Oraz oczywiście do niej emblem, krono, czyli malowanie, które kurczę chyba użyłem najczęściej, jeżeli chodzi o maina. Eee, oraz pan. Co mamy z prawej strony fajnego? Mamy glitter. Dzisiejszą gierkę zakończymy tym tańcem. Zobaczcie w ogóle, że pani e, czarodziejka dostała ten płonący styl, no nie? Także pewnie wróci do sklepu, no bo słuchajcie, taka pani czarodziejka śliczna. Naprawdę ten skin wygląda kozacko. Tak czy inaczej, co jeszcze mamy? Spark Plug oraz Revel. Moim zdaniem emotka, najfajniejsza emotka za dwieście widolców. Jak najbardziej polecam. Trochę dzisiaj możemy polecić Revel, Glitter, Spark Plug. O kurczę, jeszcze Signature Shuffle? Kurde, jakie fajne emotki dzisiaj, naprawdę fajne. O, jeszcze Zesty jest przecież, nowe malowanie Zesty. Takie też limonkowe. Jezu, jak ono się świeci jakoś tak, nie? Wow, wow, wow. Ej, kurde, fajne. W sumie fajne. No mech to mógłby się nie świecić, mecha to mogłoby nie być, nie? Ale wydaje mi się, że kurczę, Limelight też możemy jak najbardziej polecić oraz tą panią... Ee, panią Sandstorm. Ale słuchajcie, już nie przeszkadzam, zapraszam do odcinka, ale przed odcinkiem chciałbym wam jeszcze pokazać, bo e, nagrywałem sobie gierkę oczywiście wczoraj, którą zaraz zobaczycie, ale przed nią była gierka, której niestety nie dokończyłem, ponieważ zginąłem tam chyba w jakimś top szesnaście czy cokolwiek. Ale przed tym zrobiliśmy trzy naprawdę mega śmieszne fragi, które chciałem wam pokazać. Jedno z najlepszych moich fragów, także e, rolnijmy ten klip, a potem zapraszam was już do standardowego odcinka z arenki, gdzie zrobiliśmy miliard fragów, tak czy inaczej. Trzymajcie się, miłego oglądania i widzimy się oczywiście dzisiaj na live o osiemnastej, bo zmieniłem godzinę, teraz streamuję od osiemnastej do dwudziestej drugiej w taki rok szkolny, rok akademicki, także wpadajcie o osiemnastej na live'a, a tymczasem już wam nie przeszkadzam, trzymajcie się, Elko! Dobra, polecimy. Gościu, przestań we mnie sprayować. Chcesz dostać? Chcesz dostać? O! <laughs> Let's go! O! Dobra, to był mój najlepszy strzał, nie? <laughs> Let's go!
No chodź, koleś. Chcesz ze snajpy? Chcesz ze snajpy? <laughs> Let's go! Siema! <laughs> Pozdro! I co, było mnie dojeżdżać we dwójkę? Elo! No to słuchajcie, lecimy na Moisty Palms. Zawsze mówię Moisty Mire, ale to jest Moisty Palms. Nie, jakoś tak zawsze ten autobus, jak widzicie, jest hot drop tak, że leci e, z prawej dolnej tam gdzieś, gdzieś na Paradise. E, nie na Paradise, tylko na Pleasant. Już mi się wszystko myli. Ale dobra, podnieśmy broń, zróbmy jakieś early, szybkie fragi. E, no i zaraz lecimy. E, zobaczmy. Halo, jest tu ktoś? Jest tutaj. Gościu, chodź tu, proszę. Podejdź do mnie, kochaj mnie. Okej, no niestety, nie pykło. Koleś, nie strzelaj do mnie. Chcę zrobić fragi. Chcę pójść i zamordować wszystkich. A nie, tu nie macie tutaj, tu jesteś. O, a dobra, no to gościu, jak jesteś półką na arenie. Kto się bawi w chowanego na arenie? Koleś, chodź. One elimination. Only one elimination. Czy to jesteś tutaj? Nie ma. Dobra, postawię tutaj trapa. Pójdziemy na górę. Boże, miliard pięter na tym tu musisz być. Musisz tu być, nie macie. No Jezus Maria, gdzie jesteście? Dobra, tu muszą być, bo tutaj są zabudówki. Siema. Witam. Okej, czekaj, podnie, podnieś pompę, podnieś pompę, bo tu jest typ. Siema, witam. dziewięćdziesiąt pięć. Leżysz. Już po mnie ktoś biegnie. Chcesz dostać z pompy, koleś? Nie ma <laughs> problemu. Okej. Następny biegnie. Kolejny. Oj, dziewię- dobra, dobra. Miał, było dziewięćdziesiąt pięć, ale spokojnie Adama wykończyliśmy. Uwielbiam, jak mi wchodzą na schody z pompką. Anyways. Anyways. Eee, tutaj gdzieś muszą być. Halo? O, dobra, widzę. Siema, mordo! Może Stinka? Ty co jest? Przestał się palić? Co jest? Zniknął! Co się stało? Ty chyba, że on jest jakąś czymś. Halo? Co jest? Ty no... Co? A dobra. Witam, Kanagod. Ty no, normalnie nie dostawał. Oj. Ała, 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 ała. Koleś, proszę cię, nie atakuj mnie. Bezpodstawnie. Słyszę strzały. Słyszę strzały. Czekajcie, nie potrzebuję tych pompek dwóch na razie, no ale to wiadomo. Się zmieni z czasem. Jak, nie, jak dostanę coś fajnego, to wtedy zmienię. A tymczasem idźmy do rifta. Nie wiem, słyszałem tam strzały z tyłu. Tylko że jak pójdę do nich riftem, to potem będę musiał naginać tę piechotę. A wiecie, że ja rifta sobie lubię użyć i pójść gdzieś po deskę. A zobaczę, czy ich zobaczę w ogóle. Zobaczę, czy ich zobaczę, by the way. O, gdzieś niby więzienie? Ale nie widzę na więzieniu.
Nie wiem... Tu? Halo? Nie wiem, słyszę, a nie widzę. Ty no, nie, nie wiem, dobra, whatever. Ty no, słyszałem takie, piu, takie malutkie strzały. Dobra, whatever, nie wiem. No, schizofrenia może już po prostu. Czy schizofrenia, czy schizofrenia? Nigdy nie wiem, czy tam jest M czy N. Uh, anyways. Co my tu widzimy? Nic nie widzimy. Wezmę sobie tego siorba i launchpada. Zombiaki nigdzie nie idą, co oznacza, że tutaj prawdopodobnie nikogo nie ma. Więc weźmy sobie, we, weźmy sobie, weźmy sobie e, launchpada, polećmy po deskę. I pójdziemy stąd. Nie wiem, ktoś fraguje na tej mapie. Zobaczcie, że jest trzydzieści osób w ogóle. trzydzieści osób zostało. Ktoś musi razem ze mną hardkorowo W K-ować, albo po prostu arena już jest tak agresywna, że tutaj się nic nie dzieje. Nie wiem, wszyscy się gdzieś podjeżdżają. Tak czy inaczej, pójdźmy sobie po... Jezus, nie gadajcie, że nie ma deski. Nie gadajcie, że nie ma deski! Jak ja bez deski? Nie wiem, wrócę się może na retail. Czy naprawdę tu nie ma ani jednej deski? Może jest na tym podstawce? Nie ma, ja pierdzielę! Dobra, to pójdziemy na retail. Na retailu wiem, że są deski. Tylko dlaczego jest dwadzieścia siedem osób? O, widzę typa. To akurat dobrze się złoży, widzicie? Ominąłbym typa. To jeszcze w ogóle heavy sniper jest na namiotach, ale najpierw pójdziemy po gościa. Siema. On, on zdaje się, że nie ogarnia w ogóle. Jednak ogarnia, zobaczył mnie, dobra, dobra. Siema, koleś. Jezus Maria. Bob budowniczy! Chodź, będziemy się bić, zablokowałem cię. Walnąłem cię. Gościu, czemu budujesz? Walnąłem cię. Nie trafiłem. Gościu, gdzie ty idziesz? No i e, gratuluję. Jezus, koleś. Czy ty musisz być typowym budowniczym w Fortnite? O, jeszcze launchpadzik, nie no, fantastycznie. Ale dlaczego to robisz, koleś? I teraz tą pompę podmienimy na heavy sniper, polecimy launchpadem, wszystko się układa, czat. To już się, to już się wszystko kalkuluje w głowie. Kalkulacje zostały zrobione, zombie widzę dalej się nie ruszają, znaczy no teraz się będą ruszać, bo mnie zobaczą, ale skoro się teraz jeszcze nie ruszały, to znaczy, że nikogo tu nie ma, możemy pójść po deskę. Wiem, że teraz deski są na tej ściance z prawej, o ile w ogóle są, ale myślę, że tam zawsze się bardzo dużo spawnuje, ale czemu jest dwadzieścia osób w tej strefie? To nie wiem. Ktoś wybija ze mną, siema, witam. Siup. Dobra, teraz wykręcić, żeby się nie zabić. Powiem wam, że nagrywałem już trzy gierki i nie dokończyłem żadnej, a miałem miliard fragów w każdej, jakieś po piętnaście. I teraz mam nadzieję, że tą dokończymy przynajmniej, ale chyba nie będzie aż tak dużo fragów. Ale no, myślę, że zrobimy jakieś siedemnaście. Tak obstawiam siedemnaście, bo wiecie, teraz jak już może jakiś napinacz zginął. O, tam widzę, że coś się chyba skończyło robić. Albo schizofrenia znowu. Schizofrenia, schizofrenia. Hmm. Te schody, nie? Czy one się skończyły robić? A może nie? Ty, dobra, czekajcie, przejedziemy obok i na nasłuchamy. Nic nie słyszę. Może ktoś kampi. Ale kam... Nie, no dobra, nie kampi. Czemu jest dziewiętnaście osób, halo? Jakiś musi być napinacz, który z, razem ze mną tak fraguje. Co jest? Nie patrzyłem na killfeed. Killfeed, clean feed, frag feed.
Mm. Jezus Maria. Dobra, wychodzę. Co? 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 Przeteleportowałem się przez deskę. Znaczy przez płot. Deską. Co się stało? No dobra. Ty, no nikogo nie widzę, halo? osiemnaście osób, gra zwolniła podobno. Agresja. Ciśnienie, power. Odbiór. Halo? Gdzie tu są ludzie? Nie ma ludzi. osiemnaście fragów. osiemnaście osób żyje. Ty, no nie wiem. Może się teraz nie będą tak wybijać, co? A może będą dalej. Jak będą dalej, to będzie mi smutno, ale może nie. Please, proszę. Błagam. Thank you. O Jezu. O Esu. O Esu. No nie wiem, nie wiem czat co robić. Nie wiem co robić, nie wiem co robić. Co zrobić? Na Tilted? Na Tilted też nie widzę, żeby ktokolwiek był. Ale patrzcie, już się nie wybijają, widzicie? Została ta liczba. siedemnaście. Ale autentycznie nigdy nie miałem tak, że po prostu jestem detektywem na mapie, muszę szukać ludzi. Dobra, ktoś riftem poleciał. Widzę cię. Czy to bananek? Taki żółty skin? To bananek. Pan banan. Chodź, bananie. Zapraszam. Oj, tu ktoś z deską. Nie wiem, idę po pana banana. Bo deską pewnie typ wiedzie w rifta. Tylko gdzie jest pan banan? Na górce? No nie, no nie gadajcie, że obu zgubię. Dobra, mam nadzieję, że tak się nie stanie. O dobra, tam jest pan bananek. Jezus. Dobra, wracam się. On się będzie bił teraz tym drugim. Dobra, wjeżdżam tak. Tu powinna być strefa, nie ma strefy antygrawitacyjnej. Boże, nic nie idzie po mojej <laughs> myśli. Dobra, spokojnie, teraz wjedziemy. I wyskoczę tak, żeby nie zginąć. Siema. Dobra. Skąd strzelasz? Skąd strzelasz? Z dołu. Z dołu strzelasz. Witam. Spamuję w ciebie, koleś. Giniesz. Chodź, bananek. Wbić się? <laughs> Bananek, spokojnie. dziesięć eliminacji, piętnaście do zrobienia. To już chyba ja sam zostałem. Napinacza nie ma, co? Chyba napinacz zginął. To dobrze. Dobra, musiałem się chwilę zastanowić, co wziąć. Bo zagadałem się. Gdzie moja deska? Nie wiem, gdzie jest moja deska. Dobra, deski już nie będę potrzebował. O, siorbek. A, siorba nie biorę. Wolę heavy. Nie potrzebuję już chyba deski. Pójdę po rifta. I siup. Let's go. No i zobaczmy. Czy my kogokolwiek zobaczymy na horyzoncie? Nie widzę, nie widzę. Nie widzę.
Halo? Odbiór. Możemy po tą deskę polecieć w sumie. Odbiór. O, jest tutaj, tutaj się buduje. Ale jest w sumie deska. Czy ja zdążę? Dobra, zdążę. Wezmę deskę. Bo potem, wiecie, zabiję gościa i będę się musiał wracać na piechotę, a tak to wezmę deskę, pojadę deską do niego. Mówię tak pewnie, jakbym miał, kurczę, go faktycznie sfragować. W ogóle możecie mi powiedzieć czat, bo czasami zdarzają się naprawdę śmieszne fragi, tak jak były na początku odcinka, ale nie, do, nie, nie, nie udaje mi się dokończać gry. Czy powinniśmy wrócić do też jakiś funny moments? O Jezu, tu drugi podjeżdża. Pyk z pompy! Jezu, mało H P, mało H P, mało H P, panika. Spokojnie, możemy to przeżyć. O, teraz nagle podjeżdżasz, co? Zaraz ci gościu okno zrobię, tylko niech mnie trochę jeszcze wyleczy. Witam. Witam. O Jezu, dobra, udało się. Oj, tylko nie mogę zamknąć tak, to więc zamkniemy tutaj. Użyję małej poty, w sumie niepotrzebnie, ale spoko. Ale czy no w sumie potrzebnie. Oj, problemy. Siema. Co jest? Nie mogę nic zrobić! Nie mogę, nic nie widzę! Ała! Ała, ała. Ty dobra, halo? Epic Games. Epic Games prawie mnie zabił. Nic nie widziałem przez tą edycję. A tańczyłem niby. Nie wiem, nie wiem co się stało. Nie mogłem nic robić, przyciski nie działały. Uciekam, gościu. Yy, on pewnie za mną poleci, ale spokojnie. Zabuduję się, żeby użyć te poty. Czy lecisz za mną? To już słyszę lot. Już słyszę lotnię. Dawaj, gościu. Na takim H P już mogę. Chodź. Piu! Piu! I co, Andrew YouTube? Może to wrzucisz na YouTube'a? Kolejny podjeżdża. To niedobrze, to niedobrze. Jezu, panikę. Wchodzę. Wchodzę. O, jest. A gościu nie wiedział, że go widzę. Pozdro. Gdzie jesteś? Tutaj. Siema. P D R Ace. <laughs> No i co? Ty, no patrzcie, teraz ja fraguję. Ty, no jeżeli bym zabił wszystkich, to będę miał dwadzieścia. Bo zabiję sześć osób, ale wątpię. Wątpię. No dobra, ale spróbujemy. Road to dwadzieścia. Może nikt mi nie zniszczy dwudziesteczki. Kiedyś pamiętam, rekord to było dwadzieścia jeden, nie mogłem go pobić tyle czasu. No ale wrócił Syphonik przynajmniej na arenie. To można pograć. Eee, tylko teraz tak. Tylko teraz tak. Czy może są jeszcze deski tutaj leżą? Tu nie leżą. Tam gdzieś jakąś snajpę słyszałem. Desek nie ma. Ty, no tam jakaś snajpa jest, a co? Nie widzę nikogo. Słyszę, a nie widzę, po raz kolejny. Czy to schizofrenia z tego? No patrz. No co jest? Nikogo... A to... A. Ty gościu chyba strzelał cały czas z tej heavy snajpy w ten, ten. Żeby to skolapsować. Jakiś bot. Przeładujmy wszystko. Przeładujmy wszystko. Mm.
Dobra, dobra, dobra. Nie widzę nic, nie słyszę. To oznacza, że on prawdopodobnie był sam i sobie kolapsował ten high ground, bo myślał, że ktoś tam siedzi. Obstawiam, że taka była wersja. To się właśnie wydarzyło. A gdzie on jest? Lol. Nie widzę. Nie widzę, nie słyszę. Tu! Kurde. Nie jestem snajperem. Chociaż dzisiaj dobrze mi wychodziło ze snajpy, tylko szkoda, że umarłem w tamtej grze. Kurczę. No dobra, koleś, spokojnie. Jezu, to nie było anti-gravity zone. Dobrze, że przeżyłem. No nie, no tak mało masz H P. Spokojnie, będziemy sprayować. Czy z takiej odległości ja w ogóle mogę... Te pociski dolatują? Nie wiem, obstawiam, że te pociski nie dolatują. Dobra, pójdziemy do tego Gravity Zone'a. No cóż. Czasami po prostu trzeba wejść w kulkę. Po raz drugi w dzisiejszym meczu. Ale już chyba deski nie będę potrzebował, nie? Teraz to już na chillku. Ziup. Piu. No i lecimy. Gdzie jesteście? O, tu jesteś. Chodź. Chodź, kolego. Tam ktoś do niego strzela. Nie strzelaj. To mój frag. Witam. Wejdę od ciebie w plecy. Nie mam przeładowanej heavy snipy. Pozdrawiam. Wchodzę z S M G w takim razie. Nie żyjesz. Sprayował cię ktoś z góry. Nie, jednak ktoś z dołu. Witam. Nie mam przeładowanej heavy snipy, ale wjeżdżam w ciebie tak o. Będziesz mnie sprayował, ale ja sobie na spokojnie odejdę. Witam. O, wchodzisz tu. Chodź tu. Ale dziewięćdziesiątki kręcisz, mordo. Nie masz już kewa. I nie masz już życia! Ty, a może to był ten napinacz? No tak jakoś tak kręcił, kręcił coś. Nie, to w sumie tak trochę jak bot. Więc to może nie był ten napinacz. Myślę, że napinacz już nie żyje. Z racji tego, jak tutaj nam teraz idzie. No i dobrze, i dobrze. O, tam się coś strzela. Widzieliście? Tam na górze. Wejdę sobie na mojego launchpada poprzedniego i dojadę go. Tylko żeby mnie nie zabił. Nie zabijesz mnie, koleś? Mam nadzieję. Mam nadzieję. A już pewnie słyszeliście, że dzisiaj live o osiemnastej. Wpadajcie na Twitcha, link w opisie. Tak o. Siema. Piu! <laughs> Koleś, nie masz słuchawek? Nie słyszysz z lewej słuchawki, że jestem? No dobra, trzy osoby zostały, ty, może dwudziesteczka będzie. Teraz tego typa podjadę. Piłkara. I think it was piłkara, it is piłkara. O, o, let's go! Trafiłem. Trafiłem. I to ze snajperki. Nie zabiłem, ale trafiłem. Dobra, ty no, jeszcze dwudziestka może mi się udać, jeżeli nie zabiją się między sobą. Weźmy sobie wszystko. Przeładujmy. No i może się udać. Trzy launchpady, ale, ale postawisz się, koleś? Postaw się, launchpadzie.
Hmm. No mogę sobie tak dwa launchpady jeszcze postawić. Tak o. Zrobię sobie taką fortecę moją. Obserwacyjną. To jest mój teren. To jakieś dropy, ale po dropa widzę, że nikt chyba nie idzie. No to co, jeszcze jeden launchpadzik? Proste, że tak. Launchpady spadają, ale czy ktoś po nie idzie? Chyba po nikt po nie nie idzie tak naprawdę. O, hmm. Jestem przekonany, że wy, oglądając odcinek, widzicie, gdzie on jest. Przynajmniej jeden z nich, tylko ja jestem po prostu ślepy. I nic nie widzę. Ty no. <laughs> Czy ja naprawdę... Oni muszą kampić może w domku gdzieś na Pleasant, bo naprawdę nic nie widzę. A i niektórzy mówią Pleasant. Nie mówcie Pleasant, to Pleasant Park, nie Pleasant Park. Pleasant? Dance Game? No tak odruchowo <laughs> sprawdziłem krzaka, ale chyba nic nie było. Ty no ja nie wiem! Halo? Jesteście na tym Pleasant? Mógłbym tą rakietnicę wziąć w sumie, ale z drugiej strony Heavy Sniper fajnie się do boksów wchodzi ludziom. Eee, o jest! Siema. Co ty tu robisz? Bazę sobie zrobiłeś, koleś? Dobra, chodź, wjadę ci Heavy Snipą. Moja ściana. Siema. O, co powiesz na drugą ścianę? O, obie moje. No to zabawmy się. Siema. Ała, nie bij mnie. osiemdziesiąt cztery. Chodź, no chodź. Ała. O Jezu, jeden H P, nie! Dobra, przepraszam. Wybacz mi. Nie, dobra, rzucam te splasze, bo chyba, chyba mnie będzie podjeżdżał. Dwa ogniska. Czy on chce wyjść? Halo? Nie wychodź. <laughs> Dobra. Ty, ale było niebezpiecznie, Boże. Ty, to ja może z tego dropa skorzystam, co? Chcę mieć leczenie. Proszę. W ogóle piłkara, piłkarz? Jeszcze koszyku, koszykary brakuje. Przepraszam, to było słabe. No w sumie nie był żart. Dobra, żeby mnie nikt nie skolapsował. Idę sobie tak o. No i patrzcie, będzie dwudziestka, jeżeli ostatniego zabiję. Chyba że dostanę ze snajpy. O nie jest. O nie! On już do mnie biegnie, ty, to jest chyba ten napinacz. Jezu, ma rakietnicę, ale spokojnie, wezmę tego dropa. Panika, panika, panika. Otwórzmy sobie, zróbmy tak. Proszę, leczenie. Dobra, jest siorb. Go for the siorb. I launchpadem odskakuję stąd od razu. Elo? O! Gościu rakietnicę użył. Gościu! Ja od sobie odlatuję. Zapraszam cię do mnie, tylko nie zesprejuj mnie, proszę, nie zesprejuj mnie, ała. Koleś, spokojnie, dobra, mam browary. Nie mam już nic do leczenia, mam siedem ognisk, ale to na razie nie pomoże. Oj, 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 on mnie chyba ze snajpy ogląda. Czekajcie, przeładujmy sobie na chillku. Ja jestem w strefie, on nie, to pamiętajmy.
Nie zniszczysz mi tej dwudziestki, koleś. Było dwadzieścia... Słuchajcie, gdyby nie było dwudziestu osób w ogóle od pierwszej strefy, to to byłoby z trzydzieści fragów, ale napinacz mi musiał podpierdzielić te fragi. Czekajcie, ja tak pójdę na sam kraniec strefy. I co teraz, koleś? Mojego launchpada nie ma, bo zniszczył go rakietnicą. Tylko żeby, kurde, jakby chcę na bezpiecznie, bo on ma też snajpę i wiecie, ja nie chcę. Ja lubię sobie przyjąć głowę ze snajpy. Idziesz tu? Ja może ze snajpy spróbuję. O, no, dobra, postawił tego luncha. Czyli miał luncha. Czekajcie, poczekam, nie wywalę się z ammo. Aż będzie na takim ogarniętym dystansie, a nie będzie na ogarniętym dystansie. Dobra, przeładujmy heavy i spróbujmy go jakoś podjechać. Let's try to podjazd him. Gościu się gubi troszeczkę. Ale nie zniszczysz mi mojej dwudziestki. Oj, oj. Dobra. Podmiana ściany. O, udało się. Chodź tu! Chodź tu! O nie! W moim boksie jest! W moim boksie jest! Trap, trap, trap! O, let's go! Hans, Hans, Nir, mówiłem, że nie zniszczysz mi mojej dwudziestki. Pozdro sześćset, koleś! Tak czy inaczej, czat, dziękuję bardzo, dwudziesteczka się udała, let's go! Pamiętajcie o łapce w górę, subskrypcji, dzwoneczku i widzimy się oczywiście dzisiaj wieczorem na live na Twitchu. Wpadajcie, bo live'y są codziennie, także mam nadzieję, że was zobaczę. O Jezu, i teraz widzę na O B S-ie, że jest ta podkładka! <laughs> dziewiętnaście tysięcy punktów, przepraszam, musiałem ją zapomnieć zdjąć przed rozpoczęciem nagrywania, no ale to wiadomo, no nie dziewiętnaście k punktów. Anyways, e, widzimy się dzisiaj wieczorem na Twitchu, trzymajcie się, elko, buziaczki, mua, mua.